Hej, jest piękny, wiosenny, słoneczny dzień. Doktor w telewizji od koronawirusa kazał uprawiać sport dla zdrowia, więc jeżdżę. I na pewno zauważycie jeden istotny element. Tak, jeżdżę na krótko i mam ogolone nogi. I dzisiaj o tym, dlaczego warto golić nogi. Dobra, żarty na bok. Zajechał nowy sprzęt, nowa fura. Giant TCR Advanced Pro 1 Disc. Tak disc, tak Pro 1, a nie Pro 0, którego wcześniej omawiałem. Tak karbon. I zaraz powiem, dlaczego wziąłem hamulce tarczowe, dlaczego wziąłem karbon, a nie aluminium i dlaczego ten rower ogólnie. Specjalnie postawiłem te rowery obok siebie, żeby zrobić też takie porównanie. I co? I lecimy. Od ogółu. Giant. Naprawdę to jest model, który odpowiadał mi w sensie bazowej specyfikacji. Świetne koła, świetna rama, świetna grupa. Jedyne, co wymieniłem, to siodełko, kwestia indywidualna, kierownica i mostek. Standardowo ten rower był z, wiadomo, jakimś tam stokowym siodełkiem na metalowych prętach. To jest siodełko, które pokazywałem Wam wcześniej. Fizik Arione versus Evo na karbonowych prętach. Udało się troszkę ugryźć wagi. Tyle o siodełku. Kierownica, na którą wymieniłem. Stokowo był tutaj aluminiowy mostek, aluminiowa kierownica. Wymieniłem to na kierownicę karbonową Pro Vibe Aero. Bardzo wygodna kierownica. Szerokość to jest 40. Gdyby ten rower był bardziej taki aero, to jest rower bardziej wspinaczkowy, w sensie ma duży potencjał wspinaczkowy, jest leciutką, fajną maszyną. W przypadku takiej bardziej aero maszyny pokusiłbym się o kierownicę 38. Tutaj zostałem przy 40, jest bezpieczniej dla mnie. Tyle. Ta kierownica ma oczywiście wewnętrzne prowadzenie linek. Tutaj nie ma wewnętrznego prowadzenia linek. O tym dlaczego to zaraz. A Owika, Fizik, Vento. Szukałem czegoś, co nawiązuje jakoś kolorystyką do ramy. Owika jest ok. Bardzo, bardzo taka trzymająca. Mostek, na który się zdecydowałem, to Giant Contact SLR. To jest jeden z nielicznych mostków, które można dostać na rurę 1 i 1/4. Jest olbrzymi, jest mega sztywny i karbonowy. Jest chyba 4 mostki na rynku, które pasują pod rurę 1 1/4. Po prostu tu są, to jest olbrzymie, co oczywiście poprawia sztywność całości. I ten kokpit jest mega wygodny i jest mega sztywny w porównaniu z kokpitem, który miałem tutaj. Przystawka na Zwifta, który był poskładany na 3T. To jest aluminiowy kokpit, to po prostu łazi jak plastelina, gnie się niesamowicie. To jest super sztywny układ. Bardzo mi się to podoba. Siodełko, kokpit, koła. Koła to jest jedna z rzeczy, dla których zdecydowałem się na ten rower. Karbonowe obręcze od Gianta SLR One. Bardzo fajny profil. To jest 42, o ile pamiętam, 42. Tutaj były niższe, Vanlighty były niższe. Piasty DT Swiss 360. Tak, 360, nie 350. 360, sygnowane przez Gianta. I w środku to chyba nie są standardowe łożyska DT Swissowe. Coś mi się wydaje, że to są albo jakieś NTN-y, albo coś takiego, nie wiem, mogę się mylić, trzeba by to rozgrzebać i wyjąć, ale naprawdę kręcą się bardzo, bardzo gładko. Profil, przekrój poprzeczny, one są tutaj praktycznie płaskie, dopiero tutaj się zwężają, taki typowy kształt U. I naprawdę fajnie kręcą się te kółka, oczywiście tubeless, opony, to są opony Gianta, Cadex. Miałem pewne obawy co do tych opon, ale bardzo fajnie się sprawują. Trzymają naprawdę świetnie ciśnienie, nawet bez mleczka. Trzymałem je 2 dni bez mleka, nie zeszło po prostu w ogóle ciśnienie z kół, więc są naprawdę fajne, fajnie się toczą, są kierunkowe. 25. Tyle. Dalej Grupa. Grupa to jest Shimano Ultegra di2, di2. Dlaczego zdecydowałem się na Shimano, a nie na SRAMa? Czyli dlaczego TCR Advanced Pro 1, a nie TCR Advanced Pro 0, który 0 był na grupie SRAMa. W ogóle tutaj chciałem bardzo, bardzo podziękować Danielowi ze sklepu Szczepan Bike za poradę i za poskładanie tego sprzętu. Zrobił naprawdę świetną robotę. Polecam. Daniel, dzięki. Polecam sklep Szczepan Bike. I jeżeli chodzi o porównanie grupy SRAM i Shimano, sram e-tap i Shimano DI. Shimano, bardzo szybki serwis, serwis w Polsce, mała awaryjność. Wady, no wady to są kable. Te kable to jest jakiś koszmar naprawdę moim zdaniem. Tutaj kabelki to jeszcze, ale włożenie sztycy z tym długim kablem, który, bo w sztycy jest bateria i włożenie jej w ramę, tak żeby ten kabel nie przeszkadzał, to była męka. Kable są wszędzie. I no te kable no nie podobają mi się, nie podobają mi się, ale to jest jedyna wada tej grupy. Chodzi to naprawdę wspaniale. Nie pokażę wam w pełni, jak pracuje, ale jest mega. Chrupiące, delikatne przeskakiwanie, no po prostu miodzio, miodzio. Natomiast jeżeli chodzi o grupę SRAM, jest ona dużo lepsza technologicznie, w takim sensie, że nie mamy przewodów, mamy generalnie czystszy układ, ale ma też swoje wady. Wady to jest serwis. Serwis jest za granicą, w Czechach chyba, i trzeba długo czekać na naprawę, jeżeli coś nam się popsuje. Druga sprawa to kultura pracy. Praktycznie wszystkie opinie porównujące Shimano i SRAM mówią, że Shimano pracuje gładziej, jest lepsza kultura pracy tej grupy. Baterię trzeba ładować dużo częściej w SRAMie. I to, co jeszcze nie odpowiadało mi finalnie, jeżeli chodzi o grupę SRAM, to przełożenia. Coraz więcej opinii na internetach pojawia się mówiących o tym, że Ząbek, koronka 10-ząbkowa nie ma takiej wydajności, jak mamy w przypadku takiego układu, gdzie mamy najmniejszą koronkę z 11 ząbkami i trochę większą tarczę. Ogólnie SRAM ma 12 biegów, czyli mamy układ 2.12 z blatami w SRAMie 48-35 i tutaj mamy 28-10. I teoretycznie na papierze zgadzało się inżynierom, że koronka 10-zębowa będzie pracowała z blatem 48, tak samo jak tutaj 52 zęby z 11, ale okazuje się, że tak nie jest. Na papierze wyglądało to dobrze, w praktyce podobno nie sprawdza się to tak doskonale. Tutaj mamy układ 52-36 na 11 rzędów 30-11. Gdyby tutaj wpakować trochę większą kasetę, myślę, że można by zostawić tą korbę na jazdę po górach. Nie wiem, jaka jest pojemność tej przerzutki, ale pokusiłbym się o kasetę 34. 34, 36 to już jest dosyć dobre górskie przełożenie. Także SRAMy odpadły. Ten miernik, bo tutaj <clears throat> w tej korbie mamy też pomiar mocy oczywiście. Pomiar Power Pro, to jest, tutaj mamy Power Pro i tam jest miernik taki jak Stages, tylko nie taki jak Stages, bo ma wewnętrzny akumulator, jest całkowicie szczelny i z tej strony jest taki sam pomiar, czyli mamy pomiar lewe i prawe ramię, co jest bardzo fajne, bo na Garminie można sobie obserwować bilans i znowu wychodzi mi, że oczywiście mam lewą nogę bardziej, <laughs> ale można to w ten sposób monitorować, co jest fajną opcją. W SRAMie była opcja miernika Quarq, czyli miernik tutaj połączony na pająku. Też dobra opcja, ale finalnie zdecydowałem się na to. I oczywiście mamy hamulce tarczowe.
No co, tarcze jak tarcze. Tarcza 160 z przodu, 140 z tyłu. No cóż, te tarcze najprawdopodobniej wymienię na tarcze Dura-Ace, które są czarne, ale wrzucę dwie tarcze 140. Nie wiem dlaczego. No, producenci tłumaczą się, że mamy lepszą modulację, jak mamy większą tarczę z przodu, mniejszą z tyłu i tak dalej. Przy mojej wadze to zupełnie nie ma znaczenia, więc te tarcze szybko pewnie wymienię. To jest właściwie jedyna... Nie, to są dwie rzeczy, które mi się nie podobają, zanim przejdę do ramy, bo zaraz przejdę do ramy. Właśnie jedna rzecz, która mi się nie podoba, to ta wielka tarcza z przodu. Druga rzecz, która mi się nie podoba, to te paskudne osie z tymi klamkami, które są żywcem wyjęte z Revolta, z mojego Gravela. To są takie same ośki i pewnie wymienię je na jakieś takie bezklamkowe, na kluczyk albo coś takiego. A tak przy okazji, jeżeli chodzi o wewnętrzne prowadzenie linek, bo ktoś się zaraz przyczepi, że o, taki rower, a nie ma wewnętrznego prowadzenia linek. Jest to też kwestia sztywności. Ten widelec jest pełny, nie ma żadnych dziurek i linka jest prowadzona tutaj. Wygląda to mniej estetycznie, jest mniej aero, ale tak jak mówiłem, to nie jest rower aero typowo, więc można to wybaczyć. Wolałbym wewnętrzne prowadzenie. Na pewno gładziej to wygląda, ale im mniej dziur mamy w widelcu, tym ten widelec jest sztywniejszy. Tak samo tutaj mamy taką malutką dziurkę do tego czujnika Ride Sense czy coś takiego i Giant robi naprawdę małą dziurkę na ten system. Trek wywala tutaj po prostu wielki kwadrat i widełki w Treku są naprawdę miękkie, więc im mniej mamy ingerencji, im mniej otworów, tym lepiej, więc mogę wybaczyć Giantowi te linki, które tutaj są. Aha, to co jest jeszcze super w grupie, to klameczki, które są łapy, które są bardzo wygodne i które mają tutaj przycisk, który można sobie zestroić z Garminem. Można przerzucać sobie strony. Całość jest generalnie programowalna. Bardzo przydatna sprawa. Rama. Powiem teraz o ramie i dlaczego zdecydowałem się finalnie na karbon i dlaczego karbon karbonowi nierówny i jak ktoś mówi, że karbon jest lepszy od aluminium, to nie ma racji, dlatego że wiele razy aluminium jest dużo lepsze od taniego karbonu. Teraz Kolor to jest mega. To jest mega, mega kolor. To jest taki kolor, jak mają samochody Mazda w swojej palecie. To jest taki bardzo, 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 bardzo głęboki metalik. Jest tak niesamowicie głęboki, że jak się tym wyjedzie na słońce, to po prostu no bardzo przyciąga uwagę. Matowe napisy, czarne matowe napisy. Fajnie się to komponuje. Polecam na wstępie dwa kanały, które bardzo szczegółowo opowiadają w ogóle o ramach karbonowych. I nie tylko karbonowych, generalnie o ramach, o procesie produkcji. Pierwszy kanał to jest kanał Luescher Technik. Nie wiem, to się tak trochę z niemiecka wypowiada, ale gość jest z Australii. I na swoim kanale przecina chyba wszystkie dostępne na rynku ramy karbonowe i pokazuje, jak to wygląda wszystko od środka, jak wygląda ilość masy epoksydowej, która zostaje w środku po procesie produkcji. Wiadomo, im mniej tej masy epoksydowej, tym lepiej. Jak wygląda układ włókien, ile mamy wolnych takich włókienek karbonowych, które gdzieś tam sobie latają niepotrzebnie i tak dalej. Więc bardzo polecam. Bardzo dobrze pokazuje to, którzy producenci robią dobrą robotę, którzy producenci robią gorszą robotę, aczkolwiek nie mówi o dosyć istotnej rzeczy, którą jest sztywność ramy i która wynika z wielu innych parametrów, których nie da się zobaczyć nawet po przecięciu tej ramy, bo to jest układ włókien i geometria. Tutaj mamy geometrię slopową, która jest moim zdaniem jedną z najlepszych geometrii, dlatego że mamy małe trójkąty, całość jest mega sztywna. W każdym razie polecam Luescher Technik, Luescher, nie wiem. Link w opisie. Drugi kanał, który bardzo polecam, to Hambini. Hambini dosyć mocno prześwietla z kolei bardzo istotną sprawę, jaką są mufy supportów. I jest to niezwykle istotna sprawa i jest to właściwie źródło wielu problemów, które ludzie napotkają ze skrzeczącymi korbami i takimi rzeczami. Nie będę mówił o producentach, możecie wszystko znaleźć na kanale Hambini. Link też wrzucę w opisie tego filmu. W każdym razie problemem są normy. Normy i tolerancje, jakie producenci wprowadzają. Giant ma naprawdę ścisłe normy, jeżeli chodzi o O to, jak ma wyglądać mufa supportu. Dzięki temu mamy mniejsze szanse na to, że trafimy na jakiś skrzeczący, skrzypiący problem tutaj. Jak powinien wyglądać, co to są w ogóle, jak wyglądają normy i dlaczego tolerancja jest zła. <laughs> Tolerancja jest zła w wielu przypadkach. Jedni producenci mają większą tolerancję, inni producenci mają mniejszą tolerancję. Hambini też pokazuje dobry wykres, gdzie nie będę tego wrzucał, znajdziecie sobie sami. Hambini pokazuje dobry wykres, na którym przedstawia, którzy producenci mają największy rozstrzał, jeżeli chodzi o normy, i którzy mają najmniejszy rozstrzał, jeżeli chodzi o normy. Giant ma jeden z najmniejszych rozstrzałów, jeżeli chodzi o tolerancję, jeżeli chodzi o normy. Ogólnie mówiąc o mufach supportu, trzeba pamiętać o tym, że w idealnym świecie mufa powinna być okrąglutka, idealnie okrąglutka, idealnie osiowa i idealnie sprawiająca, że jeżeli włożymy tutaj łożyska, to one powinny być idealnie równoległe do siebie, w idealnej osi i powinny idealnie wpasować się w okrągłą mufę. Tak nie jest. Mufy często są jajowate, łożyska lądują pod różnymi kątami, przez co korba kręci się wolno, a wszystko to za sprawą właśnie tolerancji. Jeżeli jakiś producent dopuszcza 1 mm rozbieżności w kwestii położenia łożysk, no to wiadomo, że możemy trafić na rower, który będzie miał ok, wszystko równo i ładnie osadzone, ale inny egzemplarz trafimy z łożyskami, które będą skrzywione i będzie się to kręciło zupełnie na nic, będzie się dostawał brud, będzie nam to trzeszczało i tak dalej. Więc warto patrzeć na to, jakie normy dopuszczają producenci. Giant jest naprawdę restrykcyjny, jeżeli chodzi o normy, dlatego wybrałem Gianta. Kolejna sprawa to jest karbon. Karbon karbonowi nie jest równy. Moim zdaniem karbony z tego niższego przedziału cenowego, gdzie mamy wartości czterocyfrowe, są po prostu miękkie, są jak plastelina. Jeżeli ktoś mówi, że kupuje sobie ramę karbonową, bo jest karbonowa i myśli, że to jest taki sam karbon jak karbon w rowerze za 20, 30 czy 40 tysięcy, to jest w błędzie. Lepsze będzie aluminium, naprawdę. Lepsze jest aluminium, dobrze wykonane aluminium, takie jak w tym Giancie, niż tani karbon. Ludzie tego nie doceniają, bo oczywiście widzą karbon i karbon, węgiel, o super, nie? Nie, aluminium jest często dużo lepsze. Ta rama aluminiowa jest lepsza od naprawdę wielkiej liczby ram dostępnych na rynku, które są wykonane z włókna węglowego, Które jest tanie i wszechdostępne i w porządku, bo człowiek będzie się cieszył, że ma karbonowy rower, ale jeżeli chodzi o sztywność, jeżeli chodzi o performance, to aluminium często okaże się dużo lepszym materiałem. Spec na przykład, Specialized ma Carbon Fact 9, 10 i 11, więc i oczywiście mamy różne ceny, jeżeli chodzi o różne rodzaje karbonu. Cannondale ma karbon, taki wszechdostępny, tańszy i ma high mod. Nie brałbym karbonu wszechdostępnego z Cannondale'a. Wolałbym linię z Cannondale'a aluminiową, czyli Kady. I bardzo fajnie, że Giant, Cannondale i niektórzy producenci trzymają cały czas linie aluminiowe, bo to są rowery dla ludzi, którzy się znają, moim zdaniem, którzy zamiast kupować rower karbonowy za 6000, kupią rower aluminiowy za 5000, ale to aluminium będzie dużo lepiej się sprawowało niż tani rower karbonowy. I ktoś kiedyś napisał, że w przypadku Cruxa E5, którego już nie mam, którego sprzedałem, był to rower aluminiowy i kupiłem go za 6 klocków, przełajówka aluminiowa i ktoś napisał, że hej, kupiłeś rower aluminiowy za 6000. Tak, rower aluminiowy za 6000 jest moim zdaniem dużo więcej wart niż rower karbonowy za 6000. Da się kupić rower na karbonie za 6000, ale będzie to bardzo plastyczny rower. Bardzo plastyczny, więc no ale tak jak mówię, ludzie tego nie doceniają. Jestem wielkim fanem rowerów aluminiowych cały czas. Uważam, że aluminium jest dużo lepsze od większości karbonów dostępnych na rynku, więc polecam. Nie ma sensu się wykosztowywać. Aluminium robi świetną robotę. To jest włókno węglowe z górnej, z takiej bardzo górnej półki Gianta i sprawuje się naprawdę świetnie. Rower jest ogólnie, teraz rzecz ujmując, rower jest niesamowicie zrywny, nie tylko ze względu na sztywność, chociaż na pewno też, ale również na wagę. No, waga wyszła tutaj na poziomie 7,7 kg z mlekiem, z pedałami, z owijką, z DI-ami i z tarczami. Jeszcze jak zmniejszę tą tarczę, to uda się ugryźć parę gramów. Więc i z koszykami, więc jestem zadowolony z takiej wagi. Zbiera się to naprawdę świetnie. Jest takie śmieszne uczucie, jakby ten rower, jakby go nie było. Naprawdę bardzo, bardzo lekko to wszystko się przemieszcza. Póki co jestem mega zadowolony. Piszcie, co sądzicie o nowej kosie. I cóż, tyle dzisiaj. Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzach. Dzięki za oglądanie. Czołem, hej!